Dostarczyłeś, a teraz wynocha! Dobra, tylko mnie nie zjadajcie! Co za tchórz. W porządku, bierzcie pudełka. Najwyraźniej zaczynamy od malowania domu. Nie mam ochoty sama zajmować się taką czarną robotą. Rączka, chodź tu. Zrób to szybko. Nikt nie pomaluje domu lepiej niż ty. Według mnie idealnie. A kości będą świetnie się prezentować jako dodatkowe ozdoby. Uwielbiam je. Ale to jeszcze nie wszystko. Mój przyjaciel pająk zaraz pobiega po domu i będzie tkał pajęczyny. Tak, aby mój dom wyglądał jeszcze bardziej złowieszczo. A te figurki umieszczę na dachu. Myślę, że idealnie pasują do mojego wystroju. Den, na kogo czekasz? Zaczynaj! Tak, najwyższy czas zacząć. Zdecydowanie będę potrzebował pomocy. Moi przyjaciele z podziemi pomogą mi pomalować dom. Są już w drodze. Uważajcie, bo apokalipsa zombie może wkrótce się zacząć. Żartuję, żartuję, haha. To moi przyjaciele. Będą tylko malować dom. Mają kilka świetnych pomysłów. O takich. Na przykład odciski dłoni na ścianach. To przecież genialne. Super. To będzie malować dach. Do dzieła. Podrapcie się po głowie i zdecydujcie, jak go udekorujecie. Trawa. Świetny pomysł. Te wszystkie odcienie zieleni idealnie ze sobą współgrają. A znak wyszedł naprawdę niesamowicie. Chłopaki, nie zawiedliście mnie. Możecie wracać pod ziemię. Resztę zrobię bez was. Dziękuję. Temu domowi zdecydowanie brakuje charakteru. Fajnie będzie zabić okno deskami, wszędzie rozłożyć mech i inne zielsko, a do komina przyczepić stare kamienie. Przyda się też trochę grzybów. Muszę zrobić wszystko, by poczuć się jak prawdziwy zombie pod ziemią. Trochę pysznych smarków też nie zaszkodzi. O, rozmarzemy je tutaj. I jeszcze więcej smarków. Według mnie pięknie. A ja muszę zamontować zamek w drzwiach, który będzie miał oko na wszystkich. Fajnie będą też wyglądać kościste dłonie na krawędziach dachu. Teraz wszystko gotowe.
Już skończyliście? A ja nawet nie zacząłem malować. Właściwie to najwyższy czas się tym zająć, ale zamiast zwykłej farby użyję krwi. Mam nawet urządzenie, które pomoże mi pomalować całą powierzchnię domu. Tadam! Wszystko gotowe. Następnym krokiem jest udekorowanie ścian nietoperzami. Moi przyjaciele, jesteście gotowi? Wspaniale! Teraz powiesimy kilka gotyckich latarni i postawimy ogrodzenie na dachu. Teraz mój dom wygląda jak prawdziwy zamek Drakuli. To niesamowite. Ojej, jestem taki nieuważny. Potrzebuję natychmiast innej skrzynki pocztowej. Myślę, że głowa jednej z moich przyjaciółek sobie z tym poradzi. Teraz trzeba ją tylko wykopać. Oto i ona! Posiedź tu przez chwilę, będziesz mi odbierać pocztę. Rączka, szybko do mnie, zajmiemy się podwórkiem i zaczniemy od twojej budki. Mamy już wszystko, czego potrzebujemy. No pospiesz się. A teraz musimy to wszystko posklejać. I u rączki będzie swój własny domek. Troszkę kleju i prawie gotowe. A teraz potrzebuję różnego rodzaju kamieni, po to, żeby zrobić ścieżkę. Kolor tych kamyczków mi bardzo odpowiada. Następnie wykorzystam dynię. Zamierzam umieścić je dookoła domu. A tę czarną siatkę zarzucę na ogrodzenie. Jeśli umieszczę na niej pająki, będzie wyglądać jak prawdziwa pajęczyna. A te piękne martwe róże również będą rosły na mojej posesji. A jako skrzynki pocztowej użyję czaszki. Jej szczęka pomieści wszystkie listy, które do mnie przyjdą. Teraz ja! O nie, tylko nie słońce! Spadaj stąd! Ten znak zakaz słońca będzie główną ozdobą mojej posesji. A następnie ustawię moje ulubione czaszki. Tylko dopiję krew i ustawię je w formie piramidy. Wszyscy zdecydowali się zrobić skrzynkę pocztową w kształcie głowy nudy. Czerwona trumna to inna historia. Ma też mojego ulubionego nietoperza. Hmm. Witam, mam dla ciebie list. I po co tak warczeć? Ja tylko wykonuję swoją pracę. O rany, nigdy wcześniej nie widziałem odciętej ręki na ramieniu. List dla ciebie. Myślę, że dam go temu szkieletowi tutaj. Nie musisz być taki agresywny. To straszne. Używanie głowy jako skrzynki pocztowej? Kto na to wpadł? Oto twój list. A, ona gryzie!
Wreszcie sobie poszedł. O, znowu jest słonecznie. Muszę wracać do domu. Tu mnie słońce nie dosięgnie. Przy okazji to świetny powód, by udekorować wnętrze domu. Najpierw trzeba je pomalować. Następnie zabezpieczę się przed słońcem i powieszę czerwoną zasłonę na oknie. Dalej rozwieszę łańcuch świetlny z moimi najlepszymi przyjaciółmi. Nietoperzami, które również świecą. Ale to jeszcze nie koniec. Mam całą masę różnych nietoperzy, które zamierzam powiesić w całym moim pokoju. Czerwony dywan też się nada. Uwielbiam też lustra. Kiedy w nie patrzę, od razu myślę o mojej nadprzyrodzonej naturze. To naprawdę fajne. Więc lustro też by mi się przydało. No co za przystojniak. A spać będę w tej uroczej małej trumnie. Położę obok niej kilka moich ulubionych pluszaków. I zapalę świeczki. To się nazywa idealny pokój. Przyda się też stół. Postawię na nim fondue. Z tym, że nie wypełnię go paskudną czekoladą, ale moją ulubioną krwią. Pozwolę jej płynąć bez końca fontannie, a ja będę ją tylko podziwiać. Myślę, że wyszło świetnie. Najwyższy czas uczcić zakończenie remontu kieliszkiem krwi. Na zdrowie, moi słodcy! Jak udekorować wnętrze mojego domu? Myślę, że na początek będę potrzebował kapsułki z wirusem zombie. To nada ścianom kolor, którego potrzebuję. A podłogę pokryję moimi ulubionymi deskami. Podłoga również musi być pokryta ziemią, z nią będzie mi wygodniej. Nie zaszkodzi też trochę mchu i muchomorów. Będą idealne. Wiecie, jak fajnie będzie pasował do mojego wnętrza blok ziemi z Minecrafta? Zobaczcie, jak odlotowo wygląda. Postawię na nim telewizor, obok niego krzesło, na którym będę odpoczywał, a na ścianie powieszę fotografię z moją ukochaną. Muszę też dodać kilka figurek i kamieni. Liany też nie zaszkodzą, wyglądają naprawdę fajnie na ścianach. Będę tu zajmować się moimi ulubionymi rzeczami. Jeść smakołyki i oglądać fajne kanały na YouTubie. Haha! Wszyscy oprócz mnie zdążyli udekorować domki. Ja też zacznę od malowania ścian. Muszę się zabezpieczyć maską przeciwgazową. Teraz możemy zacząć malować. No świetnie mi to idzie.
Gotowe. Następny będzie czarny dywan oraz czarny stolik i szafka. Umieszczę je w rogach pokoju. Dalej potrzebuję czarnych tkanin na stół i krzesła.
Okay.
Tutaj postawię moją ulubioną maszynę do pisania. Lubię wymyślać historię w wolnym czasie.
Ah.
Czarna róża. Ciebie postawię o tutaj. Różne szkielety i kości. Świece i czaszki. To wszystko bardzo fajnie będzie pasować do mojego wnętrza. Pozostało tylko zapełnić szafkę. Moje moce mi w tym pomogą. Mój ulubiony czarny niedźwiedź
Huh.
i obraz skorpiona też na pewno znajdą miejsce w moim domku. I przydałoby mi się jeszcze kilka szkieletów. A na górze będzie siedział John. To mój przyjaciel pająk. Cześć!
Huh?
Nigdy nie można mieć za dużo kości. Można też troszkę udekorować okno. I obok powiesić tą wielką czaszkę. A dookoła okna rozwieszę kosteczki. Teraz można zająć się tym, co lubię. Wszystko gotowe, mam domek! Pa wszystkim, ocencie mój dom. Mojego możecie nie oceniać. Wiem, że jest najfajniejszy. Ojej, gdzie my jesteśmy? Czeka na was challenge. Jedna z was dostanie czekoladową fontannę. Otrzymają ta, która najlepiej narysuje ją flamastrami. Ale jest jedna bardzo ważna zasada. Trzeba rysować ustami, a nie rękami. Macie jedną minutę. Start! Muszę wygrać, bo jestem tu najfajniejsza. Co? Przegrasz! Ponieważ to ja będę miała najlepszy rysunek.
Bingo!
Ty? Czy fontanna czekoladowa może być niebieska? Nie, to ja wygram. Zwłaszcza, że właśnie wpadłam na bardzo fajny pomysł. Po co wydmuchiwać tusz, skoro można po prostu zdjąć główkę? Kurczę, dlaczego o tym nie pomyślałam? Muszę spróbować. A! I co? Spróbowałaś? Udało się? Suzy, jak ci nie wstyd, zamiast pomóc przyjaciółce, ty się ze mnie nabijasz. Trzeba dać ci za to nauczkę. Pomoże mi w tym piórko.
A? A, sik! I, I co ja mam zrobić? Mój rysunek wygląda okropnie. Albo jeszcze gorzej. Teraz Suzy na pewno przegra. W dodatku się ze mnie śmiejesz? Więc też przegrasz. A masz! To straszne! Co ty robisz? Ty też dostaniesz za swoje. Dziewczyny, czas minął. Zobaczmy, co narysowałyście. Julie, co to za czerwone plamy? Rozlałaś tusz? Chyba na swojej twarzy też. Suzy, dlaczego ty jesteś cała czerwona? Razem jadłyście pomidory, czy co? Takie rysunki nie nadają się na wygraną. Praca Mili też nie jest zbyt dobra, ale przynajmniej nie jest czerwonym bohomazem. Mila, wygrałaś. Hurra! Teraz to wszystko jest moje! No cześć, pyszna czekoladko. My też chcemy czekoladę i ją dostaniemy. To jest takie dobre. Tak się cieszę, że wygrałam. Ej, gdzie jest cała czekolada? Kto odważył się ją wypić? Jak mu nie wstyd? Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie o wiele bardziej oryginalna. Widzicie tego słodkiego pieska? Nagrodą nie jest on sam, tylko kupa, która po nim została. W tej rundzie znów będziecie rysować ustami, więc postarajcie się. Czas? Start! Chyba nie ma nic łatwiejszego niż narysowanie kupy. Okej, żeby nadać rysunkowi bardziej autentyczny charakter, należy dodać do niego także zapach. I wiem, jak to zrobić. Co to za smród? Coś tu zdechło? A może coś się zepsuło? Niedobrze mi. Ups. Po prostu od dawna nie myłam stóp. Rysowanie stopami jest trudne, ale rysowanie łokciami jest znacznie lepszym rozwiązaniem. Ups. Dobra, nic się nie stało, mam więcej flamastrów. No szybciej, no. O nie, opóźniam się. Dziewczyny, kończymy. Czas pokazać, co wam wyszło.
Proszę. Mila, kupa jest w porządku, ale widziałem lepsze. Na przykład u Suzy. To niesamowite. Super.
Cool.
A kupa Julie nie jest zbyt dobra.
No!
Widać, że chciała przegrać. No to niech tak będzie. To ona dostaje prawdziwą kupę. Co? Ale to przez Suzy zrobiło mi się niedobrze. Nie będę jadła tego paskudztwa. Musisz, takie są zasady. To straszne. Będę udawała, że to tylko czekolada. Czy ona naprawdę spróbowała kupy? Nie, to naprawdę jest czekolada. Dziewczyny, chcecie trochę? Nie, dzięki.
Oh, yeah?
W tej rundzie waszą nagrodą będzie ryba. Aromatyczna i niesmaczna. Będziecie malować sosami. Myślę, że jest to dość zabawne i niezwykłe. Możecie zaczynać. Czas? Start!
Okay.
Nigdy wcześniej nie malowałam sosami. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Jak ich dużo! Będę miała spory wybór. Ale dlaczego wszystkie śmieci rzucasz na mnie? Nie jestem twoim koszem. Dobra, czas działać. To będzie najsmaczniejszy rysunek, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Zacznę od keczupu.
Hmm.
A ja od sosu serowego. Jest żółty, więc lepiej pasuje do tej brzydkiej ryby. No to zaczynam. Kurczę, jakoś szybko kończy się ten sos. Muszę znaleźć mu zastępstwo.
Oh, yes?
Oh.
Myślę, że wychodzi całkiem nieźle. Podoba mi się. Kurczę, nawet rysunek Suzy jest lepszy od mojego. Muszę się pospieszyć. Wiem! Mam pięć palców, więc mam pięć pędzli, którymi mogę malować w tym samym czasie. Mmm, ten sos pachnie naprawdę pięknie. Myślę, że mogę go trochę spróbować. Jest pyszny. Nie, no to za mało. Chcę zjeść więcej sosu.
Mila, czy ty jesz sos? Ale nie mamy tu frytek. No i moje sosy się skończyły. O nie, tylko nie na mój rysunek. No i proszę, wszystko zepsułam. To jest takie dobre. Kurczę, zjadłam wszystkie sosy. Teraz na pewno przegram. Czas minął. Chcę zobaczyć, co tam narysowałyście. Została mi tylko jedna opcja. Zamienić się rysunkami z Suzy. Czekam. Julie, co ty zrobiłaś? To nie wygląda jak ryba.
Okay.
Mila, czy możesz mi pokazać, co narysowałaś? Wow, wygląda dobrze. To najlepszy rysunek jak do tej pory.
Ready?
Suzy, wcale się nie postarałaś. W takim razie to ty dostaniesz nagrodę. Mam nadzieję, że lubisz jeść surowe ryby. Ja? Ale to jest oszustwo. <laughs> Ktoś będzie musiał zjeść paskudną rybę. Dlaczego od razu paskudną? Można ją podsmażyć, akurat mam palnik. Ojej, co ty robisz? Ojej, sorry, po prostu nie wiem, jak z niego korzystać.
Oh.
Dobra, skieruję go na rybę. Zobaczcie, jaka pyszna ryba mi wyszła. Wreszcie mogę zjeść porządny obiad. Co za pyszności. Dziewczyny, tym razem czeka na was najsłodsza nagroda, ten puszysty kotek. Będziecie musiały zrobić sobie koci makijaż. Kto zrobi to lepiej, ten zdobędzie tego maluszka. Jak zawsze macie jedną minutę. Zaczynajcie! Sama jestem bardzo podobna do kotka, więc nie muszę dodawać zbyt wielu szczegółów. Suzy, przeceniasz swoje możliwości. Dla wszystkich jest jasne, że to ja wygram. Nosek jest już gotowy. Zostały tylko wąsy. Okej, chyba nikt nie mówił, że nie wolno używać lustra. Nie wiem, jak można bez niego wykonać fajny makijaż. To o wiele łatwiejsze. Już prawie skończyłam. Nie macie szans, bo mój makijaż jest najlepszy. Ojej. Mila, patrz, Julie oszukuje. Używa lustra, nie wolno. Myślę, że trzeba dać jej nauczkę. Zgadzam się i wiem dokładnie, jak to zrobić.
Ej, co ty robisz? I dlaczego zniszczysz mój makijaż? Teraz na pewno przegram. A tak chciałam mieć tego słodkiego kotka. Mam pomysł, jak pozbyć się jeszcze jednej konkurentki. Suzy, nie dorysowałaś noska. Jeśli chcesz, to ci pomogę. Dobrze, nie mam nic przeciwko. Dobra, zaczynam. No teraz wyglądasz o wiele lepiej. Wyglądasz jak kotek. Dziękuję ci bardzo, zawsze wiedziałam, że jesteśmy przyjaciółkami. No to zdecydujmy, kto otrzyma tego uroczego malucha.
Oh my.
Julie, nie mogę na to patrzeć. Nie będę mógł spać po nocach. Suzy, a ty co zrobiłaś? Nie bawimy się w piratów z Karaibów.
What?
Co? Mila, ty spryciaro. A makijaż Mili, nawiasem mówiąc, wyszedł bardzo ładnie. Więc kotek będzie się z nią przyjaźnić. Hurra! Będę go karmić, kochać i... A, a, a psik! O nie! Mila chyba ma alergię na kociaki. Nie szkodzi, zajmiemy się tobą, słodziaczku. A psik!
Oh my.
Ojej, Mila jest cała czerwona. Chyba musi iść do lekarza. Prawda, nasz nowy przyjacielu? Jaki słodziak.